Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, w którym będziemy kontynuować zadanie z misji głównej, z, z misji głównej, z wątku głównego fabuły.
Jak przemyślałeś?
Czyli musimy udać się do Cecila
Sam nie wiem.
Burdona, czyli burmistrza Vergen, i prosić go o otwarcie bram, które są zamknięte jak na razie. To chyba o te bramy chodzi z tego co kojarzę. Musimy iść do niego, do niego na chatę, żeby kontynuować zlecenie właśnie od Filipy, z którą rozmową, z którą zakończyliśmy ostatni odcinek. Także zagadajmy z nim. Kości z nim już grałem.
Muszę wejść do gniazda harpii.
Nie ma mowy.
Wiem już o nich. Gromadzą sny, nawet znalazłem jeden. Ale okazał się za słaby. Muszę znaleźć inny, silniejszy, więc otwórz proszę tę cholerną bramę.
Posłuchaj, Wiedźminie, ja bardzo chcę, żeby Saskia wróciła do zdrowia. Ale nie mogę zrobić z miasta Luna Parku tuż przed bitwą z Henseltem. Tę bramę zamknął mój dziad i miał ku temu powody. Wyobraź sobie, że wszyscy mogą swobodnie oglądać te sny. Scoia'tael, edirńska szlachta, chłopi, krasnoludy. Każdy widzi, co się marzy innym. Zgroza. Mało tego. Wedle legendy najstarsze sny mogą stać się rzeczywistością. Nie chcę koszmarów przemykających się nocą w zaułkach Vergen.
Otwórz. Załatwię to szybko.
Zachowujesz się jak pijany adorator i zaczynasz mnie wkurzać. Nie znaczy nie.
To senne marzenie, które znalazłem. Należy do ciebie.
Co ty wygadujesz? Mów!
Wyobrażam sobie, że to kłopotliwa przypadłość. Ba, w twojej sytuacji to wręcz sprawa o znaczeniu politycznym. Ktoś mógłby rzec, że jesteś odszczepieńcem. Reprezentujesz wielowiekową tradycję, powagę urzędu starosty, a teraz na dodatek kierujesz przygotowaniami do obrony miasta.
Nie ośmielisz się.
Naprawdę? Wyobraź sobie brodate oblicza przodków wykute w kamieniu. Będą spoglądały już nie z dumą, ale z potępieniem. Kto wie, może zatrzymasz urząd, ale już zawsze będziesz na językach. A twój siostrzeniec, biedny dzieciak.
Otworzę bramę. Przysięgałem matce Skalena, że do końca życia będę trzeźwy jak świnia. I zamierzam dotrzymać słowa. Nie obchodzi mnie wielowiekowa tradycja. Chrzanie, co krasnoludy gadają, ale masz rację. Nie wolno osłabiać morale w Vergen. Musisz pogrzebać tę sprawę. Tajemnica ma umrzeć wraz z tobą. Nigdy nie wypowiedziana. Rozumiesz?
Rozumiem. I dzięki, <clears throat> starosto. Życzę wytrwałości w abstynencji.
Okej. Czyli jednak szantażem można zdziałać dużo więcej niż prośbą.
Okej, królową Harpii w jej leżu. <clears throat> Czyli podejrzewam, że może uda mi się zrobić przy okazji to zlecenie na harpie. Dobra, którą on mi bramę otworzył, bo w sumie pokazuje mi znacznik, że mam iść gdzieś... O, przez tą bramę w pogoni za magią. No proszę. Przecież ja przez tą bramę już wychodziłem. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem i nie robię nadwyż, nadwyżki.
Co to jest? W zielonym kubraczku wśród zielonych krzaków.
No ale skoro on tak pokazuje znacznik, to chyba znaczy, że mam tam iść. Jeszcze raz zerknę. No, wszystko wygląda na to, że to jest droga, którą mam podążać.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Jeszcze tak, sto trzydzieści cztery, czyli spokojnie. <clears throat> Wiedźmin.
Przebierańcy.
Mogę spokojnie zbierać raczej wszystko na swojej drodze. <clears throat> Kurde, coś mi siedzi na gardle. Okej. Szybki rzut oka, jak to wszystko wygląda w pogoni. A, dobra, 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 to ja już wiem, to jest ten kamieniołom. Czyżby on mi dał klucz do tego, do tego pomieszczenia, które było zamknięte? Tak mi się coś wydaje. Okej, no tak, tu jest ta chata tego gościa <clears throat> chorego na głowę, co sobie zrobił płaszcz z piór. A tam na dole jest ten kamieniołom. Dobra, czyli będę musiał po prostu przeszukać tę jaskinię w poszukiwaniu artefaktu jakiegoś potężniejszego snu. No to idziemy. Może uda się zabić tę harpię. Mam też zadanie, które wiąże się z tym, że muszę przejść przez tą mgłę, ale na razie nie będę go wykonywał. Zostawię go sobie na później, bo chciałbym też zrobić te zadania poboczne. Tutaj mam parę zleceń na królową harpii. Dobra, to jest, to jest takie chyba poboczne zadanie. <clears throat> W jej leżu. Podejrzewam, że jej leżu będę, będzie się gdzieś znajdować w tym miejscu. Zabójcy królów to będzie się ciągnął przez wszystkie akty. Ściany mają uszy na rozwój wypadków. Dobra, no to lecimy to <clears throat> w pogoni za magią. <clears throat> O, sorry. Najpierw muszę chyba uzdrowić Saskię. Dobra, to już sobie rzucę Quena, bo zaraz będą harpie mnie atakować. I trzeba będzie użyć pułapki.
Okej, chyba że jeszcze nie minęła doba i harpie nie zdążyły się zregenerować, bo też istnieje taka szansa, to podejrzewam, że będę miał po prostu czystą drogę do, do tego kamieniołomu. No ciekawe, co czeka w tej jaskini, czy będą jakieś potwory potężniejsze, czy same nekkery przyjdą na powitanie Geralta. O, czyli dostanie, dostaliśmy klucz od niego. Dobra, chyba pora na eliksir. Wezmę sobie jaskółkę i grom. Grom, gawron, obrażenia plus dziesięć, puszczyk, puszczyk, regeneracja wigoru w walce, to może nie? Okej, jaskółka. I teraz jestem gotów do walki. Lecimy. Co jest? Harpie? Pod ziemią?
Zaraza.
Ciekawe, czy wezmą pułapkę. Oj, proszę, nie wzięli pułapki. O, wzięła. Dobra, poleciała. Czy nie? Kurde, ja chyba sobie mm, zlecenie na harpie. Zaznaczę sobie to zadanie. I zobaczę po prostu, czy one wezmą. Są w stanie wziąć tą pułapkę, czy nie. Dam gdzieś dalej, one zaraz powinny się tu pojawić. Oj, oj, oj. Ja myślałem, że tą zabiłem. Dobra, czyli nie mam co kłaść tutaj tych pułapek. One i tak ich nie wezmą, nie podniosą. No w zasadzie to <clears throat> raczej mnie to nie zdziwi, bo nawet tutaj na górze nie ma gdzieś gniazd. Także to takie moja nadzieja była, że może się uda zrobić. O, tu jest jakieś gniazdo, to tu może. I jest harpia. Czy ona weźmie tą pułapkę? Okej, teraz poczekam, bo może mi zaliczy to zadanie. Tak jest. Dobra, jest jedno.
Dobra, to widzicie, ta już nie wzięła tej pułapki. Będę musiał ją położyć gdzieś dalej. Dobra, widzę jakieś zwłoki. Kaedweńska skórzana zbroja. Wezmę w sumie wszystko. Zobaczmy, co ona jest. Zbroja plus piętnaście. No nie, nie, nie. Hmm. Odporność na podpalenie plus trzydzieści. No dobra. Nie jest lepsza niż to, co mam teraz. To lecimy dalej. Fajnie, jakby tu jeszcze był... O! Jedna niech weźmie to.
Giń.
Czemu ona nie bierze tej pułapki? Ajajaj, liczyłem na to, że jednak podniesie, no ale nic. Poradzę sobie tutaj, może będzie jakaś bardziej chętna. Okej, jedna zabrała. W sumie dwie poleciały do gniazda. Być może uda mi się pozbyć. Dobra, jest szóste. Zaliczyło mi jedną. Jeszcze jedna. Na razie wstępny spokój jest. Cały czas idę do królowej harpii, do gniazda. Dobra, czy uda mi się teraz zrobić siódme? Dobra, bierz, bierz, bierz pułapkę i spadaj. Tak jest. Bardzo pięknie, bardzo mnie to cieszy. No i jest zlecenie na harpie wykonane. Teraz szybka podmiana na w pogoni za magiem, no i do królowej harpii chyba pora się udać. Ciekawe, czy to będzie wymagająca walka, czy raczej taka, taka średnia. Chociaż na mrocznym poziomie trudności to nawet walka z takim jakimś średniawym bossem powinna być wymagająca. Spodziewałem się większego wyzwania, przyznam szczerze, decydując się na mroczny poziom gry, ale na razie nie ma czegoś takiego wow. O, czyżby leże królowej?
Dobra, to jest chyba jakieś jebitne wspomnienie. Co to, jakiś sen, wspomnienie?
Oto głowa króla. Zaniesiesz ją Sheali, wiesz gdzie. Da ci pieniądze i dalsze rozkazy.
Strasznie ciężka. Mam z tym iść przez las? Trudno będzie miecza dobyć.
Pójdziesz bez broni, w normalnym odzieniu. Postaraj się, by nikt cię nie zobaczył, a jak kto zapyta, niesiesz wiedźmie kapustę.
Przecież widać ją na mile i czuć octem. Muszę znaleźć jakiś gruby worek.
Nie marudź. Szkoda czasu.
O kurde, czyli Sheila dała zlecenie na tego króla. Czyli Sheila współpracuje z Leto. Mogę sobie podpierdzielić to? Oj, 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 oj.
Nigdy się nie nauczą.
No, nie spodziewałem się, że aż tyle będzie harpi. O, teraz widzicie, co mi daje na przykład umiejętność szermierki, gdzie rozwijałem po prostu umiejętność walki w grupie. To w zasadzie wszystkie, wszystkie te harpie, które są wokoło, dostają jakieś obrażenia. Ale muszę uważać też na Quen, żeby cały czas mieć ten znak na sobie, bo bez tego może być ciężko. Okej. Teraz sobie wszystko ładnie pozbieram. Bo tam widzę, że jest jeszcze zlecenie chyba na królową, tak? Przejrzyj sni, sny z jaskini w projektorze i znajdź najpotężniejszy. Aha, dobra, czyli ja mam teraz powybierać te sny. Kolorowe sny. Sen Leto, odejdź. No dobra, mam tylko sen Leto, czyli muszę pozbierać i przejrzeć je. Hmm. A raczej nie widzę. Dobra, tam jest jakiś sen na pewno. No to Geralt zaskoczył. Dobra, daj sobie spokój, Geralt. O.
Więcej was matka nie miała?
Jak więcej, jedna harpia. To ty, Geralt, nie dasz rady sobie z harpią jedną. Dobra, zaklęty kryształ w sen. Dobra, i to by było na tyle i idziemy obejrzeć ten sen. Chociaż podejrzewam, że najpotężniejszy sen będzie u królowej, do której dotrę pewnie na końcu tego korytarza. No ale cóż, no, no pójdę, zobaczę, co to za sen. A co to jest sen smoka, który zaatakował? Na początku jeszcze to był chyba epilog. Nie, prolog, prolog. No to można powiedzieć, że to jest dupa, a nie mocny sen. Sen smoka raczej nam nie zrobi konkurencji z Leto. Co, w pogoni za magiem już jest zrobione? Królowa Harpii broniła się pazurami, zaciekle walczyła w jej obronie inne harpie, ale Geralt zdołał pokonać wszystkie potwory. Nie na darmo widać przyzwali go królobójcą. Unosząc trofeum, wrócił do starosty. O, to ja jednak zabiłem już królową. No proszę. Sheila de Tancarville. Królewska krew. No, czyli co? No proszę, no proszę. Czy ja mogę w ogóle udać się dalej? Jeszcze jakiś sen tutaj znaleźć? Bo... No, czyli po prostu Leto miał najmocniejszy sen, no, chyba na to wychodzi. Sprawdzę jeszcze, co to jest. dwadzieścia orenów. Kaedweńską zbroję już mam, no to jej nie biorę. Zobaczymy, co to był za sen teraz.
No i tak to się robi, kurde. Geralt to wchodzi jak w masło w te harpie. Jakieś mutageny oczywiście, to wszystko zbieram, się przyda. Zobaczmy jeszcze, co to będą za sny. Czy w ogóle jeszcze jakieś będą? Mam jakiś zielony sen, no to na pewno na projektorze go odtworzę. O, to jest jakiś zaklęty w kryształ sen.
Ale jesteś brzydki.
O kurde. No ale przyznam szczerze, że nawet nie wiem, kiedy zabiłem królową harpii. Spodziewałem się, że to będzie jakiś bardziej wymagający boss, a to nawet nie zauważyłem, że z nią walczyłem. Ale to było w momencie wtedy, wtedy kiedy te harpie się zleciały przy odtwarzaniu snu Leto. Okej, czyli zrobiłem kółko, tak? Tędy wszedłem, tu zrobiłem kółko. Czyli są dwa sny do odtworzenia. Poznajmy historię. Sen Leto już znamy. Smoczy sen, no to teraz srebrny kryształ. Czyj to będzie sen?
Na boków są coraz bliżej. Nie mogą mnie dogonić. Do warsztatu. Tam nigdy tego nie znajdą. Po moim trupie, kurwie syny! Nie zgłębicie tajemnic mistrza Baltimora. Już niedaleko.
Dziwne, bo nie wiem, kto go gonił. W sumie wyglądali jak dementorzy, ale w sumie po co upiorom? Sen Baltimora. Dobra, jeszcze zielony kryształ. Po co, po co jakieś tam tajemnice Baltimora upiorom by były?
Piknaś pani, jak elfka.
Chodźże do mnie, pochędożym se w stodole. <laughs>
Alem trafił, a miałem z innymi w kości pograć.
Też ich zawołaj, będzie ubaw.
Okej, sen chłopa. O, czyli tak jak podejrzewałem. Znajdź Vergen dom Baltimora. O proszę, jakieś zadanie się pojawiło. Okej. To wracamy do Vergen.
Koszmar Baltimora. No zobaczymy, co to jest za Baltimore, gdzie zginął, jak zginął, kto w ogóle go zabił. No i będziemy szukać dalej głównego zadania. O, tam jeszcze jest jakiś sen, tak? Czy, czy mi się wydaje? Zaklęty w kryształ. No tak. Zaraz będę musiał wrócić i to odtworzyć. Okej, dobra, to wracam. Póki jeszcze jestem w miarę blisko. No jak widzicie, odtwarzając te wszystkie projekcje, te sny z kryształów, można natrafić na różne ciekawe wątki dotyczące zadań pobocznych. Tak jak miało to miejsce właśnie w tym koszmarze Baltimora. A nie chciałbym jakiegoś po- pominąć, skoro już się napo- napotoczył, no to warto go z- sprawdzić. E, czyli co my tu mamy? Kryształ, niebieski kryształ. Ciekawe, czyj to sen tym razem. Jakiś świniak. Myślałem, że to będzie sen Iorwetha.
Eset maon. Taleste impedone. Iluren met ilurien. Feredain ol damas.
No, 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 powiem wam, że dziwny sen. I po tym to jest sen Iorwetha. Dobra. No bo już się zastanawiałem, czy to Iorweth śni o sobie, czy po prostu ktoś, kto znał Iorwetha, śnił o nim. No ale widocznie Iorweth jest tak zakochany w sobie, że śni sam o sobie. Gadał coś po elfickiemu, el elfiemu. Nie wiem co, nie znam tego języka, no ale dobra. Wydaje mi się, że po tej drodze powrotnej już nie powinienem natrafić na żaden kryształ. No to idę po prostu do Vergen. Czy ja w ogóle dobrze idę?
Dobra, jeszcze pozbieram tutaj z tych harpi, co, co mi tam wypadło. Pióra zawsze będzie można sprzedać tam za w miarę ładną sumkę. Tędy przechodziłem, tego żołnierza już przeszukałem. No, także wychodzimy. Okej. Tu mnie jeszcze nie było. Przybyłem. Kurde, teraz już znaku nawet nie potrzebuję Quena, żeby ich pokonać wszystkich. Okej, tu jest jeszcze prawa odnoga. Tu po prawej... Nie no, byłem tutaj przecież. Dobra, sprawdźmy. Widziałem właśnie, rzucił mi się w oczy, tam mutagen mignął. Także pozbieram wszystko. No i wychodzimy. W tym odcinku będzie to wszystko. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Widzimy się jutro w kolejnej odsłonie przygód Geralta. A dzisiaj ja się z wami żegnam. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.